Witaj, zmatowieńcze. Musimy porozmawiać o Elden Ringu.
Of our dynasty.
Greetings, traveler.
Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella.
Pillagers, emboldened by the flame of ambition.
I offer you an accord.
Znalazłeś się w krainie zastygłej w czasie, pełnej bezradności i rozpaczliwie potrzebującej zmiany. Doświadczysz tutaj smutku i cierpienia, ale też niesamowitego piękna. Wstań, zmatowieńcze, twój czas nadszedł, aby objąć tę krainę we władanie i zostać eldeńskim władcą. Przedtem musisz pokonać półbogów albo i nawet samego Boga, by posiąść eldeński krąg. Hola hola, jakim władcą? Jaki znowu krąg? Jaki znowu zmatowieniec? I czym jest ten potwór? O co chodzi z tymi wszystkimi złotymi drzewami? O co chodzi w tym Elden Ringu? A co jeżeli wam powiem, że mam teorię, która bardzo zgrabnie opowiada o Elden Ringu? Uwierzylibyście mi? Gdy przeszedłem grę, miałem niemałą zagwozdkę, o czym właściwie ona jest. I nie chodzi mi o zarys fabuły czy wątków, ale o tę najgłębszą warstwę. Co Elden Ring chce mi powiedzieć jako dzieło?
A dzieło Miyazakiego ma wiele warstw. Sam w wywiadzie dla Famitsu przyznał, że chcę, aby doświadczenie gry było historią gracza. Chcemy, aby część historii pozostała w jego wyobraźni. Dlatego nie opowiadamy sztywnie rozpisanej historii w rozwlekły sposób. Widzicie, zawiłość i niejednoznaczność Eldena to rzecz wpisana w niego. Dlatego każda interpretacja jest dobra. Ten film jest próbą analizy Elden Ringa i podkreślam próbą, ponieważ nie znalazłem wszystkich przedmiotów, nie przeczytałem wszystkich opisów, jest ich ogromna ilość w grze, dlatego czasem moje teorie opierają się na intuicji, na skojarzeniach. Jeżeli lubicie takie bajdurzenie i ciekawe teorie, to zapraszam do materiału. Jeszcze na wstępie trzy małe oświadczenia. Po pierwsze, ten film zawiera spoilery. Jeżeli nie przeszliście gry, zachęcam Was do tego przed obejrzeniem tego materiału. Po drugie, nie przeszedłem dodatku do Elden Ring Shadow of the Erdtree i nie zamierzam. Czemu? To już osobna historia. Myślę, że już z podstawowej wersji gry powinniśmy dużo wywnioskować. Jeżeli dodatek w jakiś sposób klarowny zaprzecza moim teoriom, dajcie znać w komentarzu. Po trzecie, nie będę opowiadał o postaciach i ich historiach. Na ten temat znajdziecie dużo ciekawych filmów, na przykład na kanale Mae lub na kanale Balmoral House. Oni z archiwizatorską wręcz skrupulatnością przedstawią Wam szczegóły tego świata. Tutaj będzie moje rozkminianie. Gdy wchodzisz pierwszy raz do pogrobna, pierwsze, na co zwrócisz uwagę, to na pewno drzewo Erdtree. To górujące nad ziemiami pomiędzy drzewo przyciąga wzrok i jaśnieje na tle ciemnego nieba. Świecące niczym słońce na niebie prowadzi gracza niczym latarnia. Jeszcze nikt ci nie powiedział, gdzie szukać eldeńskiego kręgu, ale ty przecież już wiesz, że ono musi być tam. Już wiesz, że musisz się tam dostać. To prosty, ale jakże efektywny zabieg. Drzewo, które jest prawie zawsze widoczne podczas naszej wędrówki, musi być niesamowicie istotne dla wytłumaczenia sensu gry. Czemu inaczej miałoby być tak prominentne? To miejsce, gdzie znajdziemy nie tylko eldeński krąg, ale też Marikę i Radagona. To ono jest symbolem złotego porządku. To ono niejako kreuje cały świat. To drzewo Erdtree jest źródłem życia. Inspiracja nie wzięła się znikąd. Motyw świętego drzewa znajduje się praktycznie w każdej kulturze i wierze, niezależnie od lokalizacji na kuli ziemskiej. Ja przytoczę dwa najbliższe mi skojarzenia, czyli biblijne drzewo poznania dobra i zła oraz nordyckie święte drzewo Yggdrasil. Ocenę tych skojarzeń pozostawiam Wam.
Yggdrasil to gigantyczne drzewo wszechświat, wywodzące się z nordyckich mitów. Łączy ono wiele światów, m.in. świat ludzki, bogów i umarłych. To most łączący świat sakralny ze światem świeckim. W grze mamy analogiczną sytuację. Drzewo, a dokładnie pień, mieści w sobie boginię Marikę i Radagona, a korzenie sięgają do głębokich podziemi aż do truchła Godwyna, półboga żyjących w śmierci. Nawet kraina zimowych gigantów, które od zarania dziejów walczą z bogami, jest również wzięta z mitologii nordyckiej. Jest tu ogromna ilość nawiązań do wierzeń nordyckich, ale czy świat Elden Ringa to świat osadzony w tej kulturze? Na pewno nie, bo jest tu również mnogo nawiązań do kultury judeo-chrześcijańskiej. Marika wyglądająca jak ukrzyżowana, rozrzucone krzyżopodobne konstrukcje, czy właśnie imię Marika przypominające imię Maria. Inspiracja wiarą chrześcijańską jest wręcz bezsprzeczna. W świecie Elden Ringa istnieją też motywy ze starożytnej Mezopotamii, czy z Japonii, rodzimego kraju twórców. Wielu jest tu mieszania kultur, ale nie będę się zajmować tymi ostatnimi. Ten kulturowy miks ma pewne konkretne zadanie. Ale wracając do drzewa, to drugim drzewem, które przypomina mi Erdtree, jest biblijne drzewo poznania. Biblijną historię zapewne znacie. Jej nieodłącznymi postaciami są Adam i Ewa, którzy sprzeciwili się Bogu. Najpierw Ewa zerwała owoc z drzewa poznania, by potem przekazać je Adamowi. Czy już widzicie analogię w Elden Ringu? Na początku gry nie możemy wejść do drzewa. Możemy to uczynić dopiero, gdy popełnimy grzech kardynalny, spalimy je. W środku spotykamy Marikę i Radagona, analogię do pierwszych ludzi w raju. Marika roztrzaskała eldeński krąg i w ten sposób sprzeciwiła się wyższej woli. Dodam jeszcze tylko, że w nordyckiej mitologii to właśnie ludzie zamieszkiwali pień wielkiego drzewa Yggdrasil. Złoty porządek to analogia biblijnego raju. Jest on podobnie przedstawiony jako coś wspaniałego, jako coś, do czego trzeba dążyć i utrzymać za wszelką cenę. Niestety ludzie ziemi pomiędzy nie widzą, że ten czas dawno minął. Marika zapoczątkowała złoty porządek poprzez wyłączenie runu śmierci z eldeńskiego kręgu, co spowodowało brak przeznaczonej śmierci. Podobnie Adam i Ewa, gdy byli w raju, nie mogli zginąć. Złoty porządek to biblijny raj, który poszedł nie tak. Po roztrzaskaniu złoty porządek trwał, ale kraina ziem pomiędzy popadła w zniszczenie.
Tak samo jak Adam i Ewa zostali wygnani i zaczęli doświadczać śmierci i bólu. Sprzeciwienie się Bogu spowodowało katastrofalne następstwa. Co w związku z tym? Przecież w grze Marika jest Bogiem. Do tego dojdziemy jeszcze. Ważne jest, że Erdtree jest swoistym telefonem, taką neostradą, bo też zawiesza się w każdym możliwym momencie, kto wie, ten wie. Pomiędzy Mariką a wyższą wolą. Ten światłowód jest właśnie sposobem poznania dobra i zła. Czy Marika roztrzaskała eldeński krąg, bo dowiedziała się czegoś o wyższej woli? To, że Marika i Radagon to jedna i ta sama osoba, możemy dowiedzieć się albo dopiero wchodząc do Złotego Drzewa, albo jeszcze przed, w trakcie questu brata Korchyna i Złotej Maski. Ten fakt wiele filmów porównuje do alchemicznej postaci Rebisa, boskiego hermafrodyty, łączącego cechy męskie i żeńskie. Rebis jest jednocześnie manifestacją i wynikiem magnum opus, czyli po prostu kamienia filozoficznego. Alchemicy starali się poprzez reakcje chemiczne zamienić każdy metal w złoto. Ale tak naprawdę to cel był inny. Próbowali poznać tajemnicę rzeczywistości i świata duchowego poprzez eksperymenty na materii. Alchemia jest dla mnie dość odległą koncepcją i o ile widzę nawiązania w Elden Ringu do alchemicznych idei, to nie przekonują mnie one. Ja, jak dowiedziałem się o tajemnicy Mariki i Radagona, od razu pomyślałem o innym koncepcie. Animie i animusie. Anima i animus to odpowiednio kobiecy i męski archetyp w psychologii analitycznej Carla Junga. Carl Jung to urodzony w XIX wieku wybitny szwajcarski psycholog i psychiatra, uczeń Zygmunta Freuda, twórca psychologii analitycznej. Jednym z kluczowych pojęć w tej koncepcji są archetypy. Anima i animus to odpowiednio kobieca i męska część naszego ja, inaczej self. Archetyp to wzorzec, symbol, motyw powielający się w nieświadomości zbiorowej i indywidualnej. Mówiąc w skrócie, to wzorce, które pojawiają się u każdego człowieka w snach, w marzeniach, bajkach czy opowieściach. Wymienieni wcześniej Adam i Ewa są też takimi archetypami, które od zarania dziejów istniały jako dwie strony tej samej monety. Rozszczepienie jedności na dwa ciała o innych cechach wyraża tęsknotę za idealną i pełną całością.
Te skojarzenia alchemiczne i psychoanalityczne nie są całkowicie od siebie oderwane. Carl Jung interesował się alchemią i wiele idei zaczerpnął właśnie z niej. Więc można powiedzieć bingo, doszliśmy w sumie do tej samej refleksji. Jednak o ile teoria Elden Ringa jako alchemicznej przepowiastki niewiele daje do myślenia, to spojrzenie na tą samą historię jako opowieść o psychoanalizie otwiera bardzo duże pole do interpretacji. Jeżeli Marika i Radagon to archetypy, to może znajdziemy ich więcej w ziemiach pomiędzy. Moim zdaniem każdy półbóg jest pewnym archetypem. Na przykład Godfrey jest archetypem władcy, Miquella na przykład archetypem dziecka. W psychologii Junga istnieje też pojęcie cienia. Cień to ta część psyche, która jest ukryta i podświadomie wypierana. Nie jest ona zintegrowana z resztą persony. Jeżeli mówimy o cieniu, to w Elden Ringu mamy dwa prominentne przykłady użycia tego terminu. Pierwszy to cień drzewa Erdtree, miejsce akcji dodatku. Z historii tam zawartych wiemy, że jest to kraina ukryta przez Marikę. Przez analogię można wywnioskować, że skoro cień drzewa to podświadomość, to samo Erdtree musi być w takim razie świadomością. Drugie użycie to bestie cienia. Wilkopodobne istoty służące niebianinom. Ich celem było służyć, ale też pilnować, aby ich pan niebianin nie zdradził drogi wiodącej przez dwa palce. Jung opisywał cień jako właśnie element zwierzęcy, nieuświadomionego self. Przypadek? Nie sądzę. Idźmy dalej. Jeżeli Maliketh to jungowski cień, to co oznacza, że posiada on run śmierci? Moja interpretacja może was zaskoczyć, ale jest następująca. Całe ziemię pomiędzy to człowiek, a drzewo to budzące się ego. Najstraszniejszą rzeczą dla ego jest śmierć, więc jest ona wyparta przez cień w postaci Maliketha. Wszystkie runy eldeńskiego kręgu reprezentuje jakąś część self, idee i przekonania, które budują ego. Zostały one rozdzielone i rozrzucone po krainie. Więc celem bohatera jest integracja self z powrotem w jedność, dołączając też możliwość śmierci, integracja cienia. Zbudowanie własnego ja na nowo, z nowych przekonań i akceptacja nieuchronnego, czyli przeznaczonej śmierci.
Czy zastanawialiście się, czemu kraina w Elden Ring nazywa się Ziemiami Pomiędzy? Właściwie pomiędzy czym a czym? Nazwa ta sugeruje istnienie innych krain, pomiędzy którymi istnieje ta w grze, ale jednak mapa nie ukazuje żadnej innej krainy. Ziemie pomiędzy są przedstawione jako jeden kontynent lub wyspa na bezkresnym oceanie. W grze są wspomniane inne krainy istniejące za morzem, jednak nigdy nie widzimy ich bezpośrednio. Mapa w grze przypomina te starożytne, na których Ziemia była bezkresnym morzem, a cywilizacje jeszcze nie odkryły, że Ziemia jest kulą. Nawet kopia starożytnej mapy z Mezopotamii jest wprost wprowadzona do gry, 1 do 1. Czy akcja gry dzieje się zatem na Ziemi? No nie, w każdym razie według mnie nie. To pewna metafora. Świat w Elden Ringu jest starożytny, nieodkryty, pełny tajemnic, że jest jedynie częścią całości. Gdzieś tam daleko możliwe, że istnieją inne lądy. Istotną częścią Elden Ringa jest koncepcja zewnętrznych bóstw. To też przez nich świat jest niejako w rozsypce, ponieważ są to istoty, które sprowadzają bohaterów na złą drogę lub wprost chcą zawładnąć ziemiami pomiędzy. Ludność jest targana przez pokusy bogów, którzy starają się ich namówić do wiary w nich. Jednym z takich ofiar jest Mohg, który zawierzył bezkształtnej matce, bogini krwi i prawdy. Malenia, dotknięta przerażającą chorobą, jest ofiarą boga zgnilizny. Mamy jeszcze boga szalonego ognia, który pragnie pochłonąć świat w blasku pomarańczowego płomienia. Stanowi on jeden z najwyraźniejszych antagonistów wyższej woli. Widzimy wyraźnie podział na to, co z zewnątrz i to, co wewnątrz. To, co na zewnątrz, zawsze jawi się jako zagrożenie, jako coś, co trzeba zwalczyć i przezwyciężyć. Jako niezrozumiała moc, która chce nas przekabacić. Wyjątkiem jest jedynie wyższa wola, która jest postrzegana jako wyzwoliciel. Jednak już na początku wędrówki dowiadujemy się, że ziemie pomiędzy zostały opuszczone przez wyższą wolę. Warto podkreślić rozróżnienie dwóch rodzajów bóstw: zewnętrznych i wyższą wolę. Nie są one tożsame. Zewnętrzni bogowie to odpowiednik japońskich kami. Kami to idea wielobóstwa. Reprezentują one często siły natury w postaci potężnych duchów. Z kolei wyższa wola to bardziej bóg monoteistyczny. Jego źródła trzeba czerpać z kultur judeo-chrześcijańskich. Skoro to, co na zewnątrz, jest domem różnego rodzaju bóstw, od politeistycznych do monoteistycznych, a tym, co wewnątrz, to drzewo, czyli ego, to ziemię pomiędzy, jak nazwa wskazuje, to wszystko pomiędzy ego a światem boskim. Jest to według mnie ludzkie ciało.
Za tą teorią przemawiają trzy poszlaki. Mapa świata przypomina ludzki płód. Okej, to nawet mnie nie przekonuje w 100%. Druga poszlaka to mapa stolicy Leyndell, która wygląda łudząco podobnie do przekroju głowy. Część miasta została zasypana przez popiół, odcinając główną bramę. Wydmy na mapie jawią się niczym zwoje mózgowe. Ostatnia, trzecia poszlaka to już twardy fakt, a jest nią opis przedmiotu kostura otrzymanego ze wspomnienia matki palców z dodatku. Tam możemy przeczytać. Wyższa wola zesłała matce znaki spoza mikroświata. W języku polskim niestety niewiele to mówi i można obwiniać za to tłumaczy, ponieważ w języku angielskim zostało użyte słowo mikrokosmos. Przyjrzyjmy się, co oznacza to pojęcie. Według starożytnych myślicieli można wyznaczyć analogię między budową ludzkiego ciała a kosmosem. W nurtach filozoficznych, takich jak platonizm, stoicyzm czy gnostycyzm, to pojęcie znajdowało się w centrum. Zakładali oni, że dobre życie to życie zgodne z porządkiem świata jako istoty. Skoro ludzkie ciało jest ożywione przez duszę, to świat jest także żywy, inteligentny, dzięki duszy świata. Tę duszę nazywali oni anima mundi. Ta dusza świata w Elden Ringu to według mnie wyższa wola. Tak, według mnie Elden Beast jest jej manifestacją. Jego ciało wprost przypomina żyjący kosmos, jakby zbudowany z galaktyk i mgławic. Jego świetlisty układ nerwowy przypomina ludzki. To coś na kształt hybrydy człowieka i wszechświata. No i te tajemnicze złote drzewa w tle. Skąd się wzięły? Według mnie te wszystkie inne złote drzewa to jaźnie, ega innych ludzi. To inne ziemie pomiędzy, pływające w bezkresnym oceanie. Wyższa wola to sieć łącząca wszystkich ludzi, lub mówiąc bardziej Jungiem, podświadomość zbiorowa. Ciekawe jest podobieństwo, na które mało filmów zwraca uwagę. Otóż moment w intro, kiedy łaska nas dosłownie wskrzesza, to miejsce wygląda wręcz identycznie jak wnętrze drzewa. Mamy też wskazówki, że zmatowieniec jest tego samego rodzaju co Marika. Stąd możemy wysnuć dwa ważne wnioski. Drzewo to naczynia na duszę. To wiemy z dalszej gry, ponieważ jego korzenie były miejscami pochówku, aby dusze zmarłych mogły połączyć się z powrotem z drzewem. Po drugie, zmatowieniec to kolejny jungowski archetyp.
Podczas wyboru postaci mamy do wyboru takie archetypy jak wojownik, astrolog, prorok, więźniarz, nędzarz itd. Co one wam przypominają? Mnie osobiście przypominają karty Tarota. I myślę, że to dobry trop, bo karty Tarota mają za zadanie odblokować to, co podświadome, ale nie będę się wymądrzał nad kartami Tarota, bo tu moja wiedza się kończy. Jako jeden z typów postaci możemy wybrać rasę Numen. Kim jest Numen? Według gry to postać, która rzadko się rodzi i żyje długo. Według Wikipedii Numen to określenie znów używane w starożytności. To pojęcie dość mgliste i może równie dobrze oznaczać tajemniczą, bezpostaciową i boską siłę panującą w świecie, jak i po prostu boską wolę. Ale istnieje też nowsze znaczenie słowa numen. Jest to termin wprowadzony do filozofii przez Immanuela Kanta, który oznaczał rzeczywistość, która istnieje niezależnie od świadomości. Rzecz sama w sobie. To rzecz, która nie może być poznana, ponieważ ludzie poznają rzeczy na podstawie zjawisk. Słyszeliście o tej filozoficznej zagadce? Czy drzewo upada w lesie, jeżeli nikt go nie słyszy? To drzewo, które upada w lesie, to numen, ale to, co my poznajemy, to fenomen, czyli efekt upadania, dźwięk, wizualia. Czemu Miyazaki użył tego pojęcia w swojej grze? Mi ono w pierwszym znaczeniu bardzo przypomina japońskie pojęcie kami, czyli bożków natury. Gracz w Elden Ringu jest też w pewnym sensie boski. Pochodzi z Mariki i jest wolą Bożą. Ma konkretne zadanie od bogini Mariki. Po drugie, nie może być świadomie poznany, ponieważ jest archetypem. Ale to tylko moja teoria i jestem ciekaw waszego zdania. Celem Zmatowieńca jest zebranie wszystkich runów i stanie się eldeńskim władcą. Ale czemu na końcu musimy pokonać samą Animę Mundi? Jaki sens ma pokonanie istoty, która daje nam cel? Mam silne przekonanie, które popchnęło mnie do stworzenia tego filmu, że jest to jungowski proces indywiduacji. Według Wikipedii proces indywiduacji to rozwój psychiczny, stawanie się całością, a szczególnie proces ku temu prowadzący. Ostateczny cel procesu indywiduacji to jaźń. W psychoanalizie Junga ten proces można zauważyć poprzez analizę snów, patrząc na niego niczym jak przez dziurkę od klucza. Dusza wtedy pracuje nad integralnością. Ziemię pomiędzy to może w takim razie sen. Znów coś pomiędzy rzeczywistością a światem boskim, astralnym.
Idąc dalej, według Wikipedii proces indywiduacji dzieli się na dwie fazy. Faza pierwsza polega na przystosowaniu się do rzeczywistości zewnętrznej i ma charakter inicjacyjny. Faza druga polega na przystosowaniu się do rzeczywistości wewnętrznej i przebiega w przestrzeni archetypów i symboli. Jest to spotkanie z własną duszą, aspektem męskości i kobiecości, animą i animusem. Prawda, że brzmi łudząco podobnie do historii w Elden Ringu? Natomiast unicestwienie eldeńskiej bestii nie niszczy wyższej woli. To jest jedynie akt odcięcia się od podświadomości zbiorowej. Tę teorię dopełniają zakończenia gry. Są one końcem procesu indywiduacji, stworzeniem jaźni. To my mamy wybór, jaką jaźń skonstruujemy, wybierając tak zwane runy naprawcze. W grze mamy 6 zakończeń, w tym jedno zwyczajne, w której w sumie niewiele się zmienia i nie używamy żadnego runu naprawczego, aby zmienić stan rzeczy w ziemiach pomiędzy. Interesująco to zakończenie nazywa się erą rozłamu. Rozumiem, że indywiduacja nie zachodzi, a jaźń nie jest gotowa do zjednoczenia. Inne zakończenia to wybranie idei, która będzie przyświecała całemu twojemu życiu do śmierci. Ten okres metaforycznie jest ujęty jako wiek albo 1000 lat. Ostatecznie więc stajemy przed wyborem. Jaką drogę obierzemy w życiu i jaka filozofia będzie nam przyświecać. Jednak jeden materiał to zdecydowanie za mało, by opisać dokładnie zakończenie Elden Ringa. To rzecz na inny materiał. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że podobała Wam się ta analiza, albo po prostu nie macie nic lepszego do roboty. W każdym razie w obu tych przypadkach zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, hitnijcie dzwoneczek i chętnie przeczytam Wasze komentarze na temat właśnie tej świetnej gry, jaką jest Elden Ring. Do zobaczenia, do następnego. See ya!